Witam wszystkich kolegów i koleżanki. Przyjechaliśmy z Wiktorem do kolegi Witek Łukasz, bo ja mówię te imiona mi się zawsze.
Bo to dwa imiona.
No, no, Witek nazwisko, a, a Łukasz imię, no.
Tak jest.
Może zaprezentujemy parę gołębi. Co jeszcze mogę powiedzieć? W tym roku mistrzem okręgu Kielce młodych właśnie jest mój kolega. Ma wynik, żebym się nie pomylił, dziewięćset pięćdziesiąt siedem przecinek dalej
trzydzieści dwa.
trzydzieści dwa. To, to no zobaczymy. Na razie jest mistrzem okręgu Kielce.
Tak jest.
No. A może parę gołąbków przedstawimy, pokażemy też kolegom.
Dobra, pokażemy tutaj może samiczkę, która w zeszłym roku była szósta w Polsce, w tym roku też ma fajny wynik.
Przed moją była tą sześć jeden zero dwa kategorii.
Tak jest.
Wiadomo, te gołębie się teraz pierzą, no nie wyglądają tak jak powinny.
Nie wyglądają tak, jakby to się powinno. To jest szósty gołąbek w Polsce w zeszłym roku, miała czterdzieści z groszem i w tym roku tak samo z dwóch lat ma tyle samo.
No, no, no.
Około tam czterdzieści. W zeszłym roku miała trzy coś, a w tym roku ma sześć coś do A.
No, no, moja ma trzy z groszem, w tamtym roku zero, ale to wiadomo, no, no.
Dwoje dzieci były w gołębniku tutaj lotowym na młode, między innymi one przyczyniły się do wylatania tego G M P, tego co na młode loty.
Na młode loty w okręgu Kielce.
Tak, zawsze były tutaj w tych pierwszych, że tak powiem, siedmiu, ośmiu gołębiach.
No.
Ja do Ciebie, Łukasz, mam tylko jedno pytanie, bo pewnie wielu hodowców będzie zastanawiało się.
Ja,
Ty jesteś osobą, która już e, jest znana w Polsce, no bo kręciliśmy u Was film przecież nie raz, ale powiedz mi jedną najważniejszą rzecz. W tym roku masz genialny wynik w lotach gołębi młodych. Jaki on będzie, to zobaczymy dopiero po weryfikacjach, ale powiedz teraz mi jedną rzecz. Jak ty przygotowałeś gołębie młode do lotu? Bo no to jest, to jest ta ciekawostka, która mnie osobiście zastanawiała, a na pewno wielu hodowców w Polsce.
ja byłem u niego, co mogę podkreślić, ja młode może krótko też trzymam, ale mocniejszą karmę, a on zaś taką bardziej jałową tą karmę wziął.
Karmę nie zmieniłem od ostatniego filmu, czyli tą samą karmę, co tam nie będziemy tutaj powtarzać, pokazywać, cały czas jest nadal ta sama karma. No cóż, może troszkę mnie tutaj zmotywowali koledzy, bo mieliśmy tam w styczniu czy w lutym jakieś zebranie rejonowe. Siedzieliśmy sobie przy stole, no i yy, powiedzieli, że tam no ze Staszowa to tam poleciał raz, dwa razy. No i zobaczymy, jak poleci na przyszły rok. No i gdzieś mnie to tak chyba trochę zmotywowało jeszcze bardziej do, do jakiejś tam pracy, do wszystkiego. Zawziąłem się, na mnie takie coś działa, tak jak podobnie jak na Piotrka.
No, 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 jak płachta nabyta, no, tym, tym człowiek więcej pracuje, a nie gada.
Czym więcej gadają, tym więcej się robi. No i jakoś to wyszło, no wiadomo, no pogody musiały spasować, wszystko, no wszystko, no jakieś wywózki, szczęście, loty były w dziób, te trzy przynajmniej.
I szczęście.
No wszystko spasowało, nie?
No wiem, ale jak prowadzi te gołębie? Bo to jest ta ciekawostka.
Krótko.
Krótko, no, <laughs> krótko karma, no, to by za, za...
Dopóki, dopóki ja nad nimi panuję, to wygrywa się. Jeżeli one nade mną zaczynają panować, no to wtedy ja już wtedy Tracę nad nimi kontrolę i się wtedy, przynajmniej ja wtedy przegrywam.
Okej, ale powiedz teraz tak, treningi, które u ciebie się odbywały w trakcie sezonu, ile ich było? W trakcie lotu, w tra- przed sezonem, przed sezonem?
W trakcie sezonu. W sezonie nic nie zmieniłem. Są dwa loty, znaczy dwa razy wywożę w tygodniu, wtorek i czwartek. Niedaleko, bo po prostu ja pracuję i
Na dwieście pięćdziesiąt kilometrów, to niedaleko. No.
nawet nie no, tam jakieś czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów góra, nie?
Żartujemy, no.
Natomiast przed lotami no były te z dziesięć razy na pewno były wywiezione. Z tego jeszcze wprowadziłem, z tego jeszcze wprowadziłem w tym roku Kamil, akurat dzisiaj go tutaj nie ma, kiedyś on tam się poświęcił i każdego puścił pojedyncze gołębie, także uważam, że to też dużo dało.
Jak nie więcej. Okej, a karma, mówiliśmy, karma jałowa, okej. Suplementacja, jakieś dodatki do karmy, do wody? Od Piotra te magiczne środki, czy... czy...
Tak, tak, nie, nie, nie.
<laughs>
<laughs>
Magiczne środki, no to, to już mówiłem, że to praca, nie?
Właśnie tu, tu jest ciekawostka, jak ja...
Najwięcej to praca, nie? Wtedy, kiedy inni śpią, to najlepiej, żeby wyrobić, bo to mówię, no magiczne środki.
No.
No nie, nic nie dołożyłem, jakieś tam, kto w jakieś tam środków, jakieś drożdże, nie drożdże, jakieś bifsy.
Na młode było dobrze, ale akurat w tym roku mu szczęście może, do, bo był u mnie dwa lata temu z Darkiem Maciszewskim na wystawie okręgowej. Mój kolega mówi tam, może gdzieś tam biją, mówi dwie godziny, trzy. Ja mówię, ty zobacz tu kurwa w ciągu sto dziesięć dał tam, ile miałeś wtedy I w minucie, ja
osiemdziesiąt sześć minut.
O kur...
mówię, zobacz, za przeproszeniem baranie, bo już tego to w minucie są. No, nadeszło stado, rąbło i tyle.
Jeszcze raz, Łukasz. Ile, ile ty miałeś gołębi w minutę?
osiemdziesiąt sześć odbitych.
Naraz.
Pierwszych.
No.
Z stu?
Znaczy chyba tam pier-, no z, nie wiem, stu dwudziestu gdzieś, no nie pamiętam już, bo to było...
Bo tam był Łukasz wtedy do, u mnie w okręgu i wiesz, bo każdy się tu, tam na Śląsku, tu gdzieś tam na się bijecie pół godziny. Ja mówię, zobacz kolego, tam w minucie naraz nadleciało i rąbło. No, o to chodzi.
Wow.
To Wiktor musisz jeszcze popracować, no, nad tym, no.
To, to wow, ja powiem szczerze, wielu hodowców widziałem, możesz yy, Piotr wyłączyć, ale ja tutaj powiem szczerze, hodowcy, ciekawostkę w tym wszystkim jest to, a <laughs> Piotr ma nowy telefon po prostu. <laughs>
No, <laughs> no.
<laughs> Jeszcze się cieszy.
No.
Okej, pokażemy kolejne gołębie.
No. Tak.
To jest najlepszy gołąb w A kategorii. Teraz pokażę.
Szósty gołąb Polski.
W zeszłym roku. W tym roku myślę, że będzie lepiej.
Tak jest. No się okaże.
Piotr, powiedz ty, może jak ten, jak oceniasz hodowlę Łukasza, bo no wiem, właśnie, bo wy się znacie przecież kupę lat, może, może nie dwadzieścia, ale parę lat się znacie i...
Ja już tu byłem wcześniej, to, to wiesz, no. No, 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 może się tam, no ale teraz, no ostatnie lata, no, no, no.
To jest drugi gołąb oddziału w A kategorii.
Trzeba.
Też fajny bardzo gołąb.
Właśnie.
Wiadomo, czy się pierzą, to nie będą, no.
No pierzą się, no.
O tej porze praktycznie gołębi starych się nie powinno oglądać, no. Ale trudno, no.
No.
Ale to, że za jeden rok ten go, no ile tam ma?
Tak, za jeden. No tu akurat pokazuję, czy, aj, nie pamiętam, Kamil jest od tego bardziej, ja tak.
No, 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 rozumiem, rozumiem, no, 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 no.
Także taki gołąbek. To jest drugi lotnik oddziału. To jest chyba moja najlepsza roczna w tym roku, a jednocześnie najszybsza w A kategorii, czyli też tam gołąb.
Ma w G ile tam, nie wiesz, to ma te pięć lotów G, ma coś.
Nie, to na razie nie.
No.
To jest y, siostra dwudziestego trzeciego gołębia w Polski w szesnastym roku.
No, no.
Czyli znowu od Tomka Kaczmarczyka na taką samicę, y, co tutaj mam od niego, sześćdziesiąt siedem ma końcówkę. Bodajże to jest z Leo Horemansa.
No.
Także to jest też taka samiczka. Charakterna, fajna. Myślę, że coś z niej będzie, bo to jest gołąb roczny.
A ty, Łukasz, masz od kogo gołębie? Od jakiej hodowli? Bo wiem, że na pewno od Piotra, na pewno od Darka Marciszewskiego.
On ode mnie to ma tam, no ma córkę, córkę ciemnej razy Grimę Hala czterysta cztery, co mi wydał syna kapitalnego na dziesięć tysięcy, drugi na to trzecim lotnikiem okręgu Katowice był cztery sześć pięćdziesiąt dziewięć, pierwszy, drugi na rejon, pierwszy na rejon, piąty na rejon, kapitalny gołąb na masę tysięcy gołębi. To było,
Zaraz tutaj, zaraz tutaj pokażemy wnuczkę, tak jakby tej twojej ciemnej.
no, wnuczkę, bo ma córkę, wnuczkę. One są podobne strasznie do babci, przynajmniej ona też.
No, go. No to to już pokażemy ją. Tego gołąbka już żeśmy pokazywali rok temu, czy kiedyś, rok temu ten film był chyba rok.
Tak, rok temu.
Rok, rok, rok temu.
Uh-huh.
To był gołąb któryś tam, nie wiem, w piętnastym w okręgu. Co ona tam mówiłem, że tam siadała pięć czy sześć razy z pierwszymi gołębiami na oddział. I w tym roku jest to trzeci lotnik oddziału. U mnie jest to najlepszy gołąb w gołębniku. Z tego, że tak jakby do niczego nie jest liczony, bo są lepsze, ale pod względem konkursów i tak jakby taki ala D na gołębnik jest to najlepszy gołąb. I ten gołąbek się właśnie wywodzi tutaj po córkę mam tej ciemnej, no i to jest...
To jest wnuczka, tak. Wnuczka czterysta cztery od Grimego Haralda. Mam tego gołębia, jeszcze przycięty ogon, tam pokazywałem też. I to jest wnuczka ciemnej, no.
Także to
Bo teraz...
Ciemna to jest moim
ona może takiej troszkę w tym roku nie dopilnowałem, bo ona charakterna jest i, i wiem, że ona potrafi, tylko w tym roku zginął jej samczyk, zawiesił się i później dostała innego, ale już to nie było to, co, co być powinno. Na przyszły rok ją postaram się bardziej przypilnować, myślę, że będzie lepiej.
dwuletni gołąb, wiadomo, na drugi rok siła w nim.
Tym bardziej, że myślę na przyszły rok jeszcze troszkę zmienić, nie wiem, czy to polepszy, czy pogorszy, w każdym razie chciałem z samymi samicami spróbować.
latać.
Okej, a jakbyśmy mogli hodowcom pokazać, bo teraz tak, jak rozumiem, tu jest gołębnik lotowy, tak? Czyli
Ten tutaj jest gołębnik lotowy i za plecami też jest gołębnik lotowy.
ja się odwrócę, czyli tutaj tu mamy gołębnik lotów gołębi
To już, a czemu to zatykałeś? Tak na zimę to
Oduczałem tam mutki, tylko one tu są oduczane, że tak powiem teraz.
młodych, a tu jest co? Bo tu widzę jest...
Tu były mutki, tylko jest pozatykane, żeby się oduczyły, nie?
No, tam
Już ich przeniosłem do gołębników lotowych i
Bo ja pamiętam właśnie, jak ja tutaj bywałem, to po prostu tu była otwarta wojlera, tu były gołębie o, młode, lotowane i stąd leciały w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym.
otwarte to było woliera. Młode.
też.
Tak, dokładnie, więc tutaj hodowcy jest to teraz zasłonięte.
Tylko teraz jest pozatykane, żeby po prostu te mutki oduczyły się tutaj, a są uczone wchodzić już lotami tymi, co będą latać w przyszłym roku, bo jednak gołębniki nie są w szeregu, tylko i ciężko z wiosny to wszystko ogarnąć, więc no teraz jakoś tam ich...
To tam, co będą na drugi rok lotowane. No, no.
Okej, a ja, wydaję, ja zdaję sobie z tego sprawę, że pewnie ten pierwszy lot konkursowy, który u was był, jak przyleciała ta banda, czy o, wróć, osiemdziesięciu gołębi,
To jest, to nie w tym roku, to było
Ale to...
ja mówię, ale wie, ja wiem, tylko
w szesnastym roku.
szesnaście.
chodzi mi o ten właśnie ten szesnasty rok, kiedy przyleciała banda wtedy tych osiemdziesięciu gołębi, to pewnie była podobna radość na tym locie jak u Piotrka Bugały z lotu Pyrzyc, gdzie Piotrek mówił jest gołąb, jest gołąb.
W rzece, no. Mało co mięso było, no jest no, furorę zrobił tego.
W U S A podobnież ludzie sobie załączają jako komedię. <laughs>
Sami swoi.
Tak, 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 tak to wygląda, no.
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 Dokładnie.
Nie no, ogólnie no to mówię, tak jak ten sezon, no to jest, póki co to jest nasz sezon życia w oddziale.
No.
W pięć z pięćdziesięciu wygraliśmy, dziesięć z całości, A B kategorię wygraliśmy, żona jest na drugim miejscu, my na pierwszym. W maratonie też mamy fajny wynik, bo tam około czterdziestu. Jest to trzeci wynik w okręgu Kielce. Trzeci wynik mamy też w Trzeci wynik też mamy w A kategorii w okręgu.
To, to czterdzieści masz w maratonie.
trzydzieści jeden chyba, no.
Kurwa, jak to się to zrobił?
Sprinterami!
<laughs> Sprinterami, nie, nie, czterdzieści to ci powiem, że przy tym, bo wiem, tamte wyniki maratony były łatwiejsze w tamtym roku. Oś, ale to obojętnie, łatwiejsze były, jedni mieli osiem chyba, drudzy dziesięć, dwanaście tych wyników w tym roku na pewno, bo ten sezon był cięższy według maratonu, wiem.
czterdzieści sześć miałem w zeszłym roku.
To czterdzieści ile jeden, to, to nie mówię, że, ale to myślę dziesiątka Polski będzie z tym wynikiem w maratonie, tak myślę, no.
Zobaczymy.
Dziesiątka, piętnastka Polski, bo tego nikt nie wie, no.
Na razie cieszę się bardzo, bo będę przynajmniej cztery razy na pudle w Kielcach i dwa razy jestem czwarty w okręgu Kielce, także nie jest to jakiś tam okręg, co ma pięć oddziałów, tylko dwadzieścia chyba z pięć oddziałów jest.
No. W, w, w okręgu. No. Drugi największy po okręgu Śląsk, na razie. Drugi największy okręg Kielce po Śląsku. No to, to, to.
Lecą w nim też
No.
Darek Maciszewski, kogo jeszcze wymieniaj więcej?
Dobrzy. Marcin Kobiela, no różni lecą, mistrzowie Polski, no.
No, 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 Marcin, no.
Tomek Kaczmarczyk, no różni.
Żeby kogoś nie pominąć, no.
No.
Dokładnie, dokładnie, żeby tu ktoś się nie, nie, nie czuł obrażony. Powiedzmy tak, o, hodowcy, praca, praca daje tylko i wyłącznie efekty, więc tylko bierzcie przykład,
Gołębie, praca, zdrowie i to wszystko musi skombinować. I szczęście na koniec i
Wszystko musi grać.
bierzcie przykład z Łukasza Witka, bierzcie przykład z Piotrka Bugały, czasem.
wtedy, żeby wy... No, no, czasem, no i no nie z picia, <laughs> nie z picia.
<laughs>
No,
Dobry lot, hodowcy. Pozdrawiamy, życzymy mi miłego
no dobry lot, pozdrawiamy, no, się, no
Trzymajcie się.
odpoczynku teraz przez okres zimowy.
pozdrawiam, no cześć.
Cześć.
Pozdrawiamy.